Dzień dobry, a dzisiaj w wiadomościach na poboczu między innymi nadchodzi mocna ekipa, nowe Q trzy i nowe X trzy. Nowa Alfa Milano jednak będzie nazywać się Junior, elektryczny chiński super samochód o mocy tysiąca dwustu ośmiu koni oraz ekstrawagancki speedster od B Y D. Główny inspektor transportu drogowego zapowiada sto sześćdziesiąt wypasionych fotoradarów. Sankcje nie zadziałały, a Rosja wciąż kupuje Hyundai, Toyoty i Volkswageny. Tesla ma poważne problemy i zamierza zwalniać pracowników. Jeden z trzech Lucidów Air spłonął doszczętnie na Mokotowie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, oglądajcie nowy odcinek na poboczu. Najpierw nowe Audi Q trzy oraz B M W X trzy. Oba samochody są już przygotowywane od dłuższego czasu. W obu przypadkach znamy ich prawdopodobny wygląd oraz parametry techniczne, tak przynajmniej z grubsza. Pierwsze partie szpiegowskich fotek pokazujących nowe Audi Q trzy pojawiły się już w sieci, zatem nie sposób się dziwić, że i graficy postarali się, by stworzyć wizualizację tych samochodów. Czy jest zaskoczenie? W przeciwieństwie do bardziej konwencjonalnie zaprojektowanego Audi A pięć Avant, czyli dawnego A cztery Avant, nowe Q trzy otrzyma radykalnie przeprojektowany przedni pas ze zmrużonymi reflektorami L E D oraz gigantyczną atrapą chłodnicy. Dodatkowo po bokach pojawią się duże, prostokątne reflektory. Tylne światła mają być węższe niż teraz i zachowają z grubsza swój kształt. Będą podobne do tych w Audi Q cztery e-tron, choć nie będzie łączącego je paska L E D. Audi Q trzy trzeciej generacji będzie ostatnim Q trzy napędzanym silnikiem spalinowym. Zbudowane zostanie na platformie podłogowej M Q B Evo, czyli tej samej co w nowym Volkswagenie Tiguanie. Do napędu służyć tu będą układy P H E V, a także silniki benzynowe, w tym podstawowy z łagodną hybrydą o pojemności jeden przecinek pięć oraz mocniejszy czterocylindrowy dwulitrowy. Nowe Audi Q trzy będzie produkowane na Węgrzech wraz z nową Cuprą Terramar. Po wycofaniu ze sprzedaży najmniejszego Q dwa to właśnie Q trzy stanie się najtańszym suwem w ofercie Audi, natomiast nie najtańszym w ogóle suwem na rynku, oczywiście. Z kolei nowa generacja B M W X trzy ma zostać zaprezentowana już w sierpniu. W tym przypadku również widzieliśmy już dużo zdjęć szpiegowskich pokazujących, jak modele wyglądają w pełnym kamuflażu i również w sieci znaleźć można wizualizacje prezentujące prawdopodobny wygląd. Nowy model o nazwie kodowej G czterdzieści pięć nie otrzyma ogromnych nerek w stylu Q siedem czy X M, zatem zarząd B M W chce unikać kontrowersji. Zamiast tego coś o wielkości przystającej do tego, co w X pięć czy X trzy do tej pory. Oprócz tego po bokach znajdą się reflektory L E D w kształcie, który znamy z nowej B M W serii pięć. Błotniki będą bardziej kwadratowe niż w obecnym modelu, po bokach pojawią się zlicowane klamki drzwi. Mocne zmiany będą jednak widoczne w tylnej części pojazdu, gdyż nowe X trzy otrzyma prawdopodobnie ostro nakreślone światła w kształcie litery Y. Nowy samochód ma zostać zbudowany na platformie podłogowej C L A R. Układ napędowy w dalszym ciągu pozostaje tajemnicą, ale prawdopodobnie B M W zaoferuje szeroką gamę opcji, w tym układy hybrydowe plug-in. Oczywiście do sprzedaży wejdzie także X trzy M. Mercedes-Benz E Q S to flagowy elektryczny model Mercedesa. Jak sama nazwa wskazuje, flagowy elektryk także posiada tylko i wyłącznie układy elektryczne, ale inżynierowie ze Stuttgartu, inżynierowie marki Mercedes-Benz pracowali od pewnego czasu nad rozwiązaniem umożliwiającym wydłużanie zasięgu, czyli nad takim swoistym range extenderem jednolitrowym Trzycylindrowym silnikiem. O co w tym chodzi? Głównie o Range Extender, jak powiedziałem. Mercedes-Benz w ostatnich miesiącach bawił się takim rozwiązaniem mającym umożliwić zwiększenie zasięgu. Silnik spalinowy miałby na bieżąco ładować akumulator. Prace zostały nagle przerwane, ponieważ producent doszedł do wniosku, że rozpatrywanie takich rozwiązań prowadzi w ślepą uliczkę i nie ma nic wspólnego z rozwojem. Stwierdzono, że jest to technologia przejściowa, która doprowadzi do zbyt dużych kosztów, a da minimalne korzyści. Wspomniany silnik miał oznaczenie M dwieście pięćdziesiąt cztery i został umieszczony z przodu samochodu. Niewątpliwym minusem tego rozwiązania jest jeszcze większa masa samochodu, która została powiększona dodatkowo o silnik oraz mały zbiornik paliwa. Range Extender jest dobrym sposobem na wydłużenie zasięgu w elektrykach oraz przekonanie do siebie wciąż opierających się właścicieli samochodów spalinowych, ale skoro Mercedes uważa, że to przestarzałe rozwiązanie bez przyszłości, to w końcu oni produkują samochody, a nie ja. Może się nie znam. Tymczasem ciepło przyjęta przez Was Alfa Romeo Milano jednak będzie nazywać się Junior. A wszystko pod naciskiem włoskiego rządu, który, jak wspominałem ostatnio w odcinku na poboczu, nie zgodził się, by produkt niesprzedawany w Mediolanie miał w nazwie Mediolan. Decyzja zapadła zaledwie kilka dni po tym, jak Adolfo Urso, włoski minister przemysłu, skrytykował Alfę Romeo za promowanie tego samochodu. Choć nazwa modelu była hołdem dla Mediolanu, tak ważnego dla historii Alfy Romeo, to Junior również ma wiele wspólnego z historią tej marki. Być może nawet bardziej pasuje do małego crossovera, bowiem nazwa Junior pojawiła się jako wersja wyposażenia w połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku w odniesieniu do podstawowych modeli coupé Giulia z serii sto pięć i sto piętnaście. O specjalnie o nowej Alfie Romeo opublikuję materiał na kanale, także czekajcie. Wszędzie mamy jakieś nowości, nawet w Polsce, ale chyba nie takie, których byśmy oczekiwali, bowiem będziemy mieć nowe wypasione fotoradary. Zastępca głównego inspektora transportu drogowego powiedział, że ze środków K P O zostanie zakupiony rozbudowany system automatycznego nadzoru obejmującego fotoradary, odcinkowe pomiary prędkości, a także monitoring przejazdów kolejowych oraz skrzyżowań pod kątem wjazdu na czerwonym świetle. Będzie to od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu urządzeń. Wśród nich ma pojawić się także system niemieckiego producenta Vitronic, który wygląda jak przyczepa, ale przez mały lufcik błyska czerwonym światłem, powodując u kierowców reakcję polegającą na zmniejszeniu prędkości. Takie urządzenia mają być oznakowane jak fotoradary. Zastanawiacie się czasem, czy w Rosji rzeczywiście dobrze działają te wszystkie sankcje i rzeczywiście Rosjanie nie mogą kupować europejskich samochodów? Właśnie dzisiaj o tym. Mogą. Od początku wojny minęły dwa lata, a na rynek rosyjski wciąż trafiają samochody Hyundai'a, Toyoty czy Volkswagena. W jaki sposób? Pochodzą głównie z Chin i działa tak zwany import równoległy, który polega na pozyskiwaniu przez dealerów samochodów z krajów, które pozostają w dobrych relacjach z Rosją. Odbywa się to bez zgody producentów. Import nowych samochodów do Rosji z Chin w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osiągnął siedemdziesiąt sześć procent. Natomiast na kolejnych miejscach były Kirgistan, Kazachstan, Białoruś oraz Japonia i Armenia. Wartość aut i części importowanych z Niemiec do Kirgistanu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wynosiła jedynie trzy miliony euro, kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim wzrosła do dwustu dziewięćdziesięciu trzech milionów euro. A, w zasadzie nieistotny wzrost. To już komedia. W pierwszej dziesiątce sprzedaży nowych aut w Rosji jest sześć marek chińskich, zatem Rosja jest obecnie największym importerem chińskich samochodów na świecie. Skoro jesteśmy już przy chińskiej motoryzacji, to teraz czas na dwie ciekawostki. Otóż coś super sportowego oraz coś super ekstrawaganckiego. Najpierw G A C Aion Hyper S S R, czyli tysiąc dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych oraz jeden i dziewięć dziesiątych sekundy do setki. Auto miało już swój europejski debiut i wygląda jak elektryczna Honda N S X. Auto posiada nadwozie z włókna węglowego mierzące cztery i sześć dziesiątych metra, wytwarza łącznie tysiąc dwieście dwadzieścia pięć koni generowane przez trzy silniki elektryczne. Jeśli rzeczywiście robi setkę w jeden i osiem dziesiątych sekundy, to jest szybsza od chorwackiego Rimaca Nevera. Prędkość maksymalna wynosi tu dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Owszem, to mniej od Rimaca, ale oba samochody są no-name'ami, zatem odchodzi kwestia prestiżu marki. Poza tym G A C jest znacznie tańszy, gdy Rimac Nevera kosztuje dwa miliony dolarów, S S R-a można kupić za dwieście trzydzieści trzy tysiące dolarów w konfiguracji Ultimate Track. To może ekstrawagancki speedster od B Y D, mianowicie B Y D Super nine, który na rynku nie będzie miał już tak łatwo. To samochód zaprojektowany przez Wolfganga Eggera, kojarzonego z przepiękną Alfą Romeo osiem C. Jeśli kojarzycie takie auta jak Ferrari S P jeden, S P dwa Monza, Astona Martina Superleggera V dwanaście czy McLarena Elvę, to właśnie B Y D tworzy dla nich konkurencję. Bazą dla tej konstrukcji jest monokok z włókna węglowego, ale nie znajdziemy tu silnika spalinowego, a elektryczny. No i to może się nie udać. Mówimy o elektrykach, tak? To patrzcie. To jest Lucid Air. W wersji Grand Touring osiąga osiemset trzydzieści koni mechanicznych oraz osiąga setkę w dwie i pół sekundy. Przejeżdża na jednej baterii osiemset kilometrów i kosztuje milion trzysta tysięcy złotych. A, i doszczętnie spłonął w pięćdziesiąt minut. Będąc dokładnym, nie spłonął tylko dlatego, że jest autem elektrycznym. Pożar wywołał wypadek spowodowany wymuszeniem pierwszeństwa, przez które kierowca amerykańskiego modelu uderzył w latarnię. To spowodowało pożar baterii, który udało się ugasić w ciągu dziesięciu minut. Jednak po czasie doszło do wznowienia ognia, z którym radzono sobie przez kolejne czterdzieści minut. Biorąc pod uwagę, że od wczorajszego wypadku media w całej Polsce rozpisały się o tym wydarzeniu, a marka Lucid jest na ustach wszystkich, to lepszej kampanii reklamowej nie można było sobie wymarzyć, a ekwiwalent reklamowy na pewno przewyższył jednorazowy koszt takiego samochodu. Pytanie tylko, czy to jest dobry marketing? Na marketing, ale w tym wypadku już jednak ten negatywny, będzie z pewnością narzekać Elon Musk, ponieważ na dniach wyciekła treść notatki skierowanej bezpośrednio od założyciela i właściciela firmy Tesla do pracowników. Otóż z tej notatki wynika, że firma przygotowuje się do ostrych cięć kosztów, a zarazem również do poważnych zwolnień kadry pracowniczej. W ostatnich miesiącach pojawia się dużo informacji, które z pewnością trudno nazwać optymistycznymi dla inwestorów Tesli. Najpierw atak bojówki na fabrykę Tesli w Berlinie spowodował wstrzymanie produkcji na tydzień. Później zrezygnowano z prowadzenia prac nad najmniejszym i najbardziej budżetowym modelem dwa, a teraz niezadowalające wyniki finansowe za Q jeden dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Od stycznia do marca sprzedaż tej marki spadła o osiem i pół procent względem zeszłego roku. Przez te zawirowania również wartość akcji Tesli spadła o niemal jedną trzecią. Jednak czy wszystkie te złe informacje są związane z chęcią cięcia kosztów produkcji, czy może to jakiś nowy plan Elona Muska na wycięcie europejskiej konkurencji w pień? Być może Musk, niezachęcony zaleceniami Carlosa Tavaresa dotyczącego dumpingu cenowego, chce jeszcze bardziej obniżyć ceny trójki i modelu Y. Tesla zamierza zwolnić ponad dziesięć procent swojej kadry, zatem będzie to w okolicach czternastu tysięcy pracowników. I już, i to na tyle. I dzięki Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jutro widzimy się w nowym odcinku Carflix, oczywiście o godzinie dwudziestej, w którym przyjrzymy się kolejnej liście samochodów używanych, tym razem do piętnastu tysięcy złotych. Czy w tej kwocie można znaleźć ciekawy samochód, który nie będzie zajeżdżony jak sandały Rzymianina? W tym momencie dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. Cześć!